Dzień dobry, szczęść Boże. Wszystkich witam w nowym roku. Frohes neues Jahr wünsche ich. Teraz żech je w Hanau. To jest Schlosspark tam z tyłu. Tu mamy stare zabudowania takie. No i tak jak ôbiecołech, tutaj chcę wōm dzisiej ôpowiedzieć ô taki Märchenfaden. A Märchenfaden to jest ścieżka po, po e, postaciach z bajek braci Grimm. No i tak coś tu byda wōm dzisiej gŏdać. Zaczniemy tak, mapa jest. Tu mōmy tyż taki fajny kościōł tam kajś z tyłu, czekaj, to, to jest tutaj za tym drzewem, a to później, to już kiedyś gŏdołech. No, w każdym razie fajnie, dzisiej spokojnie, nowy rok. Tu mōmy Schlosspark z tyłu, Biergarten, czyli ogródek piwny, bardzo porządny. No i zaraz wōm byda berichtowoł. No i pizło teraz połednie, dwudziesta czwarta, a dwudziesta czwarta, dwunasta, pierwszy styczeń. I mōmy tu piyrszõ figurka. To jest figurka, bajka po niymiecku nazywŏ sie König Drosselbart. Mōmy takõ kobitka tutaj, to jest księżniczka. I takiego jakiegoś przebierańca, grajka czy coś tam. O, tu kobitka piyknŏ taka, nimfa jakŏś. Ach, widać, nie widać, zaraz zobaczymy. O, jest. König Drosselbart. No, po niemiec, po polsku to na to gŏdōmy król Drozdobrody. Ta historyjŏ to jest, o to sie rozchodzi, że była bardzo takŏ dumnŏ królewna. No i wszystkich tych absztyfikantōw, kandydatōw, którzy sie starali ô jej rynka, ôdrzucała, nie? No. I tyn krōl, jej, jej e, ôjciec, fater powiedział, powiedzieli tak. Piyrszy, który przyjdzie i bydzie sie staroł ô ta królewna, to do, znaczy to jōm wydŏ za, za, za mąż. No i przyszedł taki muzykant, jakiś tyn, powiedział, dobra, to jōm wezmã, nic nie chcã, tylko jōm biorã, nie? No i ona tam musiała robić, warzić, gorki sprzedawała, tam miała coś, um, Tyż, no, wybra to je, to je uprząść tam, niy? No i w kożdym razie tam jeszcze ftoś te gorki rozjechoł. No i biydnŏ musiała iść na służba do, do tego krōla e, Drozdobrodego. A czymu sie ôn nazywoł pierōn Drozdobrody? Bo mioł krzywo broda. Tutaj tyn, tyn cały kin, no to zapuścił sie takŏ, takŏ brōdka ta, i to wyglōndŏ jak drōzd, bo Drossel to je drōzd po, po naszymu, abo drōzd. No i e, tym sposobem, tym sposobem e, sie dostała na, na tyn dwōr do niego, no i tako biydno tam, niy? Chciała ôbejrzeć, jak to je, jak to wszystko, jak to tam je. No i naroz sie ôkazało, że tyn e, krōl, czy krōlewicz zaprosił jōm do tańca jako służka, niy? No i godo, że ôn je jij mynżym, tym, tym, tym penerym całym, no i tym sposobem ôkazało sie, że, że tyn krōl Drozdobrody sie przebroł za, za tego całego <clears throat> muzykanta, później tego, co i te gorcki rozwalił. No i tym sposobem e, wszystko sie dobrze skōńczyło. No tak jak to je w tych, w tych bajkach braci Grimm. Teraz jestech przed takōm figurkōm Die Schwester der sechs Schwäne, czyli sześć łabędzi, łabędziów, ja, i ich siostra. No ta bajka zaś, to była całkiem inna bajka. No, tak musza pedzieć, że ze statystyki, popatrzcie, jaki z tyłu piykny je jeziorko, jakiś taki staw je właściwie. To sie nazywo Schlosspark. Tych entōw całych tu je mnōstwo, a mocka. Naprawdę jestech tu piyrszy roz, niy wiedziołech. O, tam sōm te szwamy. Tu je siostra, tu sōm szwamy. No i tak, niy wiym, czy kożdy zno, tak postaram sie trocha ô tych bajkach wszystkich poopowiadać. Naprawdę jestech e, zdziwiōny. O kurde, jakiś inny ptok. Jakie to wszystko tutaj, e, bo te bojki to znōmy, ale tak z Disneya i to wszystko. To rozchodzi sie ô to, że e, postacie żeńskie, czyli kobity, macochy zazwyczaj, bo wiadomo, że te bajki tyż były takie trochę poprzekręcane. Mogło to być trochę inaczyj. To ône zawsze jakieś negatywne były. Niy wiym, czy to wynika z, z kultury zachodnioeuropejskiej, abo z luterańskiej tutaj, ewangelickiej. No ale ten, co, był taki jakiś krōl, no, ôżynił sie drugi roz, no i macocha, macocha sie dowiedziała, znaczy ten, ten krōl schowoł te sześciu swoich synōw, tych łabędziōw tam, a Przed niōm w lesie. No ale ôna sie ô tym dowiedziała. Zrobiła tam jakeś, jakeś poduszki, niy? Czyli kisen. Wciepła na nie, no i ôni sie chłopcy zrobili w tym, niy? W łabyndzie. No ale ôna niy wiedziała, że tam jeszcze była jedna córka, czyli siostra tych, tych braci. No i ôna sie do-, dowiedziała jakaś tam, że można było to odczarować, ale jak zrobiła im koszulki takie same zaś ino z jakiegoś tam chwastu, czy jakiś tam krojta. No i tym sposobem yy, ktoś ją tam coś nakrył. Aha, ale nie mogła godać. No i tam spotkała jakiegoś królewicza, ożeniła się, prawda, wyszła za mąż, ale nic nie godała. Jedno dziecko, drugie dziecko, coś tam. No i ta, znowu ta matka tego króla powiedziała, nie, nie, to jest jakaś czarownica, no i kazali, chcieli ją spolić. No ale ten, kiedy ją chcieli spolić, to powiedzieli, dobra, yy, to był ten ostatni dzień, kiedy nie mogła gadać, nie? Nie mogła się wytłumaczyć. No i jak była na tym stosie, to przyleciała to łabędzie, stanęły w jej obrona. Ona wciepła te koszulki, które tam usztyrkowała. No i ci bracia się zmienili w normalnych ludzi, obronili ją, nie? No i to tak. Ten, ale ta jedna koszulka była co za krótko, jednego rękawa nie była. No i jeden na dowód tego, że, że była łabędziem, to miał pół ręki, bo, albo ręka miał jedna jeszcze w pierzu. No i ten król tam później, ten chłop od niej ją tam yy, no, zaś to zaś z powrotem te dzieci odebrał, matka spolił na tym stosie, bo jakiś stos był naszykowany. Także trochę to jakoś to przypomina ta, ta inkwizycja. No ale w każdym razie yy, skończyło się dobrze, żyli szczęśliwie, wiesz jak, jak, to, jak to tam jest. No i widać, że tu negatywna znowu rola jest matka albo macocha. No i, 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 i taka, taka, takie tutaj są te opowieści e, bracia Grimm. Dobra, myślę, bo tych y, pomników tu jest kole dwunastu, z tego co naliczyłem. To trzeba będzie to potajlować na, na dwie te, na dwa pomniki. Już prawie tu dziesięć minut godą. E, no chciałbym jak najlepiej to opowiedzieć, bo my to bajki znamy, ale tak nie do końca, nie? E, tak no opowiem trochę, poeklaruję, że E, bracia Grimm wydali te bajki, pierwszy tom, drugi tom. O, zaś te enty tam po tym Tajsiu pływajōm. Wydali je w osiemset dwunastym, osiemset czternastym. To był taki okres e, świadomości narodowej Niemców, bo oni byli podzieleni. No i szukano właśnie e, opowieści ludowych, takich tam różnych spraw. Trochę tak jak my, chcemy się unarodowić, nie odnarodowić, tylko unarodowić, czyli znaleźć swoje korzenie. I, e, i tak oni te zbierali te opowieści. Było też tutaj kupa hugonotów, czyli ludzi francuskiego pochodzenia, ewangelików. No i jest taki zarzut, że bracia Grimm kupa, kupa tych, tych bajek, na przykład Kot w butach, Der gestiefelte Kater, jest eins zu eins, czyli jeden do jednego skopiowaną opowieścią, bajką, która już została nie w osiemset dwunastym roku, tylko w sześćset pięćdziesiątym, czyli ponad sto sześćdziesiąt lat wcześniej opublikowana. Także w cudzysłowie jak zarzucano im plagiat. Także w pierwszym wydaniu Kot w butach był wydany w, jakby w, pod postacią tych zbioru bajek dla dzieci i domowych, tak to się nazywa. Kinder- und Hausmärchen von Brüder Grimm. Oryginaltitel. No i tak myślę, że to jest taka Aufgabe do mnie, żeby to po śląsku o tym gadać. Kiere te bajki, bojki albo Märchen my znali jeszcze, jak my byli takimi kindrami, nie? No, to za chwilę dali następno, następno yy, sztatua, albo następny pomnicek tutaj, albo jak to tam, nie? No, teraz żech jest na starym rynku, Altstädtischer Marktplatz. Z tyłu jest ten e, Goldschmidt, Goldschmidt Haus, czyli dom złotnictwa e, w Hanau. Bardzo dużo Żydów się tu kiedyś przed wojną zajmowało tym. A te eksponaty, które tutaj są, po części są zdobyte podczas drugiej wojny światowej. No, tak to nasi niemiaszki tutaj porobili. E, tak, no przy okazji, to już o tym godołech. Tu z tyłu mamy trzecią sztatua, skulptura. I tak patrza, patrza, godą, kurde, nie znam takiej bajki. No jest jakiś hop, widać, że to król, bo mu korona. No i jakiś mopatyk. I godą takie bajki o królu z patykiem to nie znam. No, ale dobra. Umia cytać, to cytom. I jest tu napisane: Von dem Teufel mit drei goldenen Haaren. Czyli o diable z trzema złotymi e, włosami. No i godōm, hmm, tyn Teufel to taki niy je taki zły, no bo wyglōndŏ jak krōl. I tyn. A tak przi ôkazji ôpowiym ô tyj bajce tyż. Tak żech trocha poczytoł ô tych bajkach. <laughs> To tak właśnie chyba już po leku na dziadka sie czowiek robi. Zaczynŏ czytać bajki. No a w kożdym razie to rozchodziło sie ô to, że urodziło sie dziecko w czepku. No i ôno, było powiedziane, że ôno sie ôżyni z krōlewnōm. No i przijyżdżoł jakiś tam tyn miejscowy krōl, słyszoł to i gŏdŏ, no jak to może być, żeby z jakijś takij biydnyj rodziny synek ôżynił sie z mojōm, znaczy to może być jakiś mōj przeciwnik, kandydat, niy? Wziōn go, pedzioł, jŏ cie wychowōm, tam rodzicōm, rodzice go dali do skrzynki, wciepnōł go, cuk, i do rzyki. No ale rzyka go niy chciała. Wyłowił go rodzina Müllerōw, Müllers Familie, czyli młynarze. Młynarczyki go wynajęły, wy, wyciōngnęły, wychowały. No i później zaś, ôn taki bōł bardzo urodny, zaś tyn krōl przijyżdżoł i gŏdŏ: ty, ty, ty niy je tyn, tyn chopok taki, co to mioł sie ôżynić z, z mojōm krōlewnōm? To, a ôn gŏdŏ, ja, ja, to je jŏ, niy? Czy tam ta rodzina powiedziała. To ôn gŏdŏ, wiysz co, jŏ ci dōm list, pojedziesz tam do, do mojigo zamku, ôddŏsz go żōnie, no i tam bydziesz, bydziesz tym królewiczym, niy? No, ale ôn niy umioł czytać. No, a tam było napisane, że jak ta ôsoba, która przyjdzie z tym listem, to trzeba jã szybko ukatrupić. No, ale na szczęście, właściwie na nieszczęście, dostoł sie w rynce zbōjcōw, takich rojbrōw. I te rojbry chcieli go tam złupić, ten, ale tyn głōwny rojber, tyn herszt, umioł czytać, no i przeczytoł, że właśnie tak to je tam. No ale tyż, że umioł czytać i pisać, to powiedzioł, dobra, jŏ ci napisa inny list, że ta ôsoba, która przyjdzie, natychmiast mŏ sie ôżynić z krōlewnōm. Poszedł, ôżynił sie, po jakimś czasie przijyżdżŏ krōl i gŏdŏ, ja pierōnie, co to sie stało, niy? No i co? No, szczwana bestia była, niy chciała sie dzielić władzōm ani piniyńdzmi. No, to mōmy, tym razym mōmy y, męskiego protoplasty, albo jakiegoś bohatera Bösewichta, czyli złego człowieka. No i powiedzioł, dobra, możesz sie ôżynić, no bo tak napisołech, trudno.
Możesz sie ôżynić z tōm mojōm cōrkōm, ale musisz mi przinieść trzi włosy ôd diŏbła. No, ôn gŏdŏ, dobra, no, zakochołech sie, trzeba coś zrobić. No i była to jakaś misja samobójcza, ale idzie kajś tam w jednym mieście, yy, woda przestała lecieć w studni. Gŏdŏ, dobra, jŏ wōm to jakoś załatwiã. W drugim mieście kaj szedł, jabłko przestało rodzić złote jabłka. Gŏdŏ, dobra, dowiym sie, jak to tam je. No i w trzecim przeprawiōł sie przez rzyka. Bōł taki, yy, niy wiym, jak to nazwać, no, właściciel promu <laughs> abo jakijś łōdki. I ôn gŏdŏ, chcã kajś iść, kaj indzij robić, iść na, na tyn, ale niestety niy mogã. No i bo mie tu przywiōnzoł mie tyn kij i koniec, niy? No i na sōm koniec polŏz tam do tyj, do tyj jaskini. Polŏz do tyj jaskini, kaj tyn Teufel je, ale sie zaprzyjaźnił nojpiyrw z matkōm tego Teufla, niy? No i ôna mu powiedziała, wiysz co, to jŏ ci, tyś je porzōndny chop, tyś je uczciwy, szczery, to jŏ ci te, jak ôn bydzie społ, to jŏ wyrwã te, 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 te włosy. No i wyrwała mu te trzi włosy. Zawsze sie, jak ôn sie ôbudził, to gŏdŏ, a słuchej, czymu w tym mieście tam światło sie, te, woda niy leci? A bo tam je takŏ paskudnŏ żaba, trzeba jã zabić. To wtedy woda sie poleci. Gŏdŏ, a w tym drugim mieście czymu tam y, jabłka nie, już niy rosnōm? Gŏdŏ, ja, bo tam mysz wlazła i trzeba tam mysz ukatrupić i ten. I bydzie dalij rosnōńć, bo ôna tam korzynie podgryzła. No i, i gŏdŏ, a taki, taki chop tam pływoł na rzyce, czymu ôn niy może iść w podrōż, nim tyn je niewolnikiym? Gŏdŏ, ja, każdy, fto trzimie tego kija, to musi tam na tyj rzyce pływać. No i ôn, tyn, tyn młody, wszystko to słyszoł, a w ôgōle to ôna go zamiyniła jeszcze w mrōwka, żeby ôn go niy ôbiecoł. No i wrōcił do tego miasta, doł, e, doł, e, powiedzioł to w tym mieście, doł te trzi włosy. No ale tyn cały, tyn cały jego ziyńć, niy ziyńć, tylko na ôdwrōt, ôn bōł ziyńciym, czyli teściu, gŏdŏ, ty, kaj żeś tyle tych, tych, tego złota znalŏz, niy? A ôn gŏdŏ, leży tam, zarŏz leży koło, koło tyj groty ôd Teufla, niy ma sprawy, każdy chce, to może wziōńć. A ôn gŏdŏ, no ale jak to tak, tyn, gŏdŏ, ino trzeba przepłynōńć przez ta rzyka, tam je taki, taki mała łódka, taki je przewoźnik i tyn. No i tak sie stało. Tyn ôczywiście bōł bardzo e, taki gierig, niy? Czyli no, zawistny bōł, chcioł kupa piyniyndzy. No i co? Krōl szybko polecioł, wlŏz, złapoł sie tego drążka i musi do dzisiej tych ludzi przeprawiać, niy może kaj nikaj iść, niy? Także to je ta figurka i teroz wiymy, że to niy je Teufel, no to je tyn krōl, co bōł taki żōndny pijyndzy, żōndny władzy i teroz musi robić. No i tym fajnym, ôptymistycznym akcyntym yy, trzeciŏ stacyjŏ kōńca. Zrobiã jeszcze jedno i myślã, że to podzielã tyn Märchenfaden na trzi tajle, bo tak to bydzie to cołkiym, cołkiym dugie. No, na razie. No, teroz żech je mniyj wiyncyj na Freiheitsplacu. Tam je Finanzamt, to gŏdołech, tu je to stare miasto, mniyj wiyncyj sie kōńczyły stare mury w czternastym wieku, stuleciu, a tu mōmy Hanau Forum. Ale co ciekawe, niestety niy mogã tego pokŏzać. Tu światełka sōm z Jasiem i Małgosiōm. E, światła zielone, światło, no chyba że nacisnã, zobaczymy, czy to wyskoczy. E, no w każdym razie, no w każdym razie jest Jaś i Małgosia, są, to są takie dwie tutaj figurki. Jest, a teraz bardzo ładnie. No i to jest coś spe- specjalnego w tym mieście tutaj. E, no, że są dwa punkty, które wymyślili sobie e, swoje światła. Tak, taki jest ludzik z D D R-ów, właśnie taki copce jak ja trochę. No to jest też taki właśnie ten. Bardzo mi się tu podoba. Dzisiaj nie ma żadnych ludzi, nie ma za dużo hałasu. A tam z tyłu nawet jest e, bus do mnie, do Kleinauheim. Ale to tam i tak przyjechałem autem. Dzisiaj Freiheitsplatz. Zaraz idę na następną e, figurka. Tam e, w tym srogij chałupie to jest e, Hausarztpraxis e, naszego tutaj chopa z Tarnowskich Gór, Sławomira Blaszczaka, doktora, też pozdrowią, alles Gute im Neujahr. Na pierwszym piętrze i na dziesiątym laboratorium. Kupa ludzi tam chodzi. Wszyscy Poloki, ruskie, Turki. No i tu mamy też Haus, ten Forum Hanau. Dobra, za chwilę. No, a tutaj stoję przed taką figurką, srogi chop, większy ode mnie. No chyba z dwa dwadzieścia mu albo więcej. Ciężko powiedzieć. I to był pierwszy obywatel Hanau, który miał wyższe wykształcenie pochodzenia żydowskiego. Jest napisane Moritz Daniel Oppenheimer, urodzony w Hanau w tysiąc osiemsetnym roku równo. Może to są te Oppenheimery, co tam właśnie z tą bombą było. Ale tu jest też Oppenheim, jest taka miejscowość. Także to jest dosyć ciekawa rzecz. Bardzo fajnie. No i co? Na razie dziękuję. To jest Tajla Nummer eins.
I bydymy kryńcić nastympno. Z Panym Bogiem, trzymajcie sie. Pozdrawiam z Freiheitsplatzu Hanau. Tschüss.